Na pewno mieliście kiedyś taki parszywy dzień, że wstajecie z łóżka lewą nogą, nic wam się absolutnie nie chce, nie macie energii nawet na to, żeby zaparzyć kawę, ale mimo to mobilizujecie się, piszecie kilka zdań i praca na dzisiaj skończona, a potem ktoś przychodzi, ekranizuje to i poszło na to 2,5 miliona widzów.
Te 2 miliony 400 tysięcy publiczności to jest coś, obok czego nie można przejść obojętnie.
Więc trzeba wstać raz jeszcze.
I myślę, że poprzestańmy na tym.
Od razu mówię, że jeżeli wy już film widzieliście i wam się podobał, to nie ma sensu, żebyście się tutaj denerwowali, bo chyba po samym tytule tej recenzji już wiecie, co my mniej więcej sądzimy na temat tego dzieła.
Szok.
Nie wiem, choć się domyślam.
Natomiast wszystkich zainteresowanych zapraszam do paździerzolotu. Zapinamy pasy, wyjście ewakuacyjne w razie czego znajduje się po prawej stronie ekranu na górze.
X.
Zatem zaczynamy nasz roast.
Prawdopodobnie nie będzie to zbyt długa recenzja, ponieważ jesteśmy 2 dni po seansie i już niewiele z niego pamiętamy. A to, co pamiętamy, to nie najlepsza wizytówka.
Jestem skora powiedzieć w tym momencie, że kiedy to nagrywamy, jest 7 czy 8 dzień roku i ja wiem w tym momencie, że ten film jest bardzo potężnym kandydatem do paździerzy 2022.
Jak go tylko zobaczyłam, wiedziałam, że będą kłopoty.
I skoro przy tym jesteśmy, to proszę, nie pytajcie już w komentarzach. Paździerze 2021 będą w lutym. Poprzednie były 17 lutego, więc w tych okolicach możecie się spodziewać.
Jeżeli pamiętacie zakończenie poprzedniego Kogla Mogla, to dobrze wiecie, jak się mniej więcej sprawy tam poskładały. Ten film rozpoczynamy od takiej wielkiej obietnicy, że będzie musiało dojść do ślubu.
W tym uniwersum, w tej części, ślub to jest najważniejszy temat.
No bo on rozwiązuje wszystkie problemy.
To raz, ale no pamiętajmy o tym, że to jest nie po polsku żyć bez ślubu.
Tak.
I ja nie wiem, jakim cudem my jeszcze żyjemy.
Czy uchowaliśmy się w ogóle? Powinni nas zaorać.
Powinno się nas ukamienować za to. No wiecie, ślub będzie tutaj motywem przewodnim. Marcinek z Agnieszką żyją bez ślubu, no i Kasia z Wolańskim też żyją bez ślubu.
Wolańskim.
A tak nie może być.
I wtedy Marcinek, grany przez Rozbickiego, stwierdza: hej, w sumie o tym nie pomyślałem. Może to jest jakaś myśl.
No i ta myśl przejawia się w tym, że zanim on w ogóle porozmawia z Agnieszką na ten temat, to rozmawia o tym z babcią.
I wybierają się do kościoła, żeby dać na zapowiedzi, bo ślub będzie za miesiąc.
Już.
Dziewczyna się jeszcze nie zgodziła, ona w ogóle nic o tym nie wie.
Nie było oświadczyn, ale już zamawiają mszę.
Czy warto budować na słabym fundamencie?
Poczekajcie, bo tutaj jest intryga gruba. W tym kościele widzi ich...
Inspektor budowlana Bożenka.
O!
Ale ci zaimponowałem teraz, nie?
Grana przez Anię Muchę, której postać w recenzji poprzedniej części słusznie pominęliśmy. Natomiast tutaj się nie da. To wszystko dzieje się tak, że Goździkowie, którzy już dokonali udanej zagłady krasnali ogrodowych i żadnego krasnala ogrodowego w tym filmie nie ma, udają się do starosty, żeby mu tam powiedzieć, że będą jego sygnalistami, czyli będą sprzedawać informacje na temat tego, kto robi coś złego, no i pada właśnie na tę Bożenkę. Nie wie, kto ją sprzedał, więc oczywiście sądzi, że to Marcinek, bo przecież urażona kobieca duma, jak to nie wybrał jej, tylko tę chudą szkapę.
To na Marcina Zawadę. Żeby go ta chuda mietła zostawiła.
I ta Bożenka została dyscyplinarnie zwolniona z pracy, więc musi się zemścić. Znalazła sobie kozła ofiarnego, przypadkiem jeszcze trafia na tego Marcinka gdzieś tam na jakimś korytarzu i mu wtedy deklaruje, że ona się zemści i że on to popamięta i że cała rodzina jego to popamięta. Więc mamy tutaj zdefiniowanego złola, ona będzie naszym jokerem w tym filmie.
I to tak 100%.
Jeszcze mnie popamiętacie!
Wszystkie zachowania tej postaci to są zachowania osoby, która powinna być w zakładzie zamkniętym.
Jak wsiada za kółko samochodu, to jedyne co chce zrobić, to potrącić ludzi, którzy jej w jakiś sposób znaleźli za skórę.
I mniej więcej wygląda wtedy tak, jak Cruella de Mon w tej scenie z animowanych Dalmatyńczyków.
Tak. No więc w tym momencie przechodzimy do tego konkretnego zawiązania akcji, do konfliktu, który będziemy musieli rozwiązać na przestrzeni filmu. Otóż Bożenka stwierdza, że wyśle do tego Marcinka fotografie, na których niby z nim się obściskuje. Ona tam jest w takim półnegliżu, powiedzmy, ale nie widać na tych fotografiach, na żadnej z nich twarzy tego Marcinka. Widać tylko jakieś pośladki, jakieś plecy, jakieś coś tam. No i list z tymi zdjęciami dociera do domu Marcina oraz Agnieszki, którzy są już po oświadczynach.
Tak, dokonały się oświadczyny w międzyczasie, też tak przeprowadzone.
Tak jak wszystko w tym filmie.
No.
I teraz najważniejsze. Nasz główny bohater, czyli Marcinek, śpi. W tym czasie jego narzeczona znajduje ten list, otwiera go i znajduje tam tę fotografię. Więc automatycznie zakłada, że on ją zdradził, przychodzi do pomieszczenia, w którym ten Marcinek śpi, rzuca w niego tymi fotografiami. Przypominam, że na tych fotografiach nie widać twarzy tego typa. No więc ta Agnieszka zrozpaczona, że jej się w ogóle związek posypał, ona postanawia uciec i postanawia się zaszywać w różnych miejscach, żeby jej narzeczony nie odnalazł, a ten, kiedy się budzi, nie zauważa absolutnie tych zdjęć dookoła, tylko potem się irytuje, że ktoś mu zarysował samochód. Tak jest zbudowany konflikt na cały film. I po prostu ci bohaterowie będą się przez pół filmu mijać, bo ta się będzie chować, ten jej będzie szukać.
I ja pewne rzeczy przemyślałam i w tej czwartej części starałam się wybrnąć z tej historii no lepiej może niż w trzeciej.
A w ogóle ten samochód to został zarysowany chyba po to, żeby zalokować motocykl, bo wydaje mi się, że jest sponsorem.
A tak, no.
Co za przypadek.
I to jest w zasadzie jeden, jedyny wątek fabularny w tym filmie, bo reszta wątków to są tylko gagi.
Tak, epizody, gagi.
Tylko. No ale mamy gdzieś tam innych bohaterów tego filmu, czyli Marlenkę i Piotrusia. I do Marlenki przybywa w postaci Doroty Stalińskiej matka ze Stanów.
Z USA.
Ponieważ ma zamiar po raz któryś tam wyjść za mąż i tym razem znalazła sobie męża Polaka.
Szuka sobie mena w Polsce.
To był bardzo dobry husband. On był bardzo bogaty, bardzo stary i bardzo szybko był dead.
I kochani, jeżeli widzieliście film Narzeczony na niby, w którym to Piotr Adamczyk uczył nas angielskiego,
You create the monster. Potwora.
no to pani Stalińska robi to ze zdwojoną lub też potrojoną siłą.
Jak ja bym dead była, to ja bym cię zawiadomiła.
Adamczykowi wyszło to na dobre, wszyscy wiemy, Hołka i te sprawy. Ale wróćmy na moment w takim razie do Kogla Mogla 3, bo tam już był przecież żart z tego, że uczymy się języka angielskiego, ponieważ sąsiad musiał mówić oczywiście Kiss me Kate.
Kiss me, Kate!
Kiss me, Kate.
Muszę jechać.
I am completely crazy.
I musiał oczywiście chwalić się swoją znajomością angielskiego, więc jeżeli tamten żart na te 2 minuty filmu, który był żenujący na maksa, powraca tutaj w formie wydłużonego całego wątku, który będzie się przewijał przez cały film, no to taka komedia!
Żeby mi to był ostatni raz.
To było ostatni raz.
4 części starczy. Myślę, że to jest tak bardzo dużo.
No nie uważam, żeby to był dobry pomysł na powracający żart, aczkolwiek uważam, że Dorota Stalińska wychodzi z tego relatywnie bez szwanku.
Natomiast z postacią graną przez Dorotę Stalińską wiąże się także jeszcze jeden motyw, mianowicie ona w pierwszych minutach, kiedy się pojawia, to mówi, że przywiozła ze sobą ze Stanów jakieś 7 sukni, takich musi sobie wybrać i tak dalej, i wtedy zapalać się widzu taka lampka nad głową. Okej, jeżeli to jest w uniwersum komedii romantycznych, to na pewno będzie scena z przebierankami. To znaczy...
I oczywiście, że jest montażyk z pokazem mody.
I oczywiście, że bohaterowie siedzą i oceniają i mówią, że nie, ta nie, ta tak, a wtedy taka muzyczka leci tam plumkająca.
I oczywiście ta scena jest też powodem do kilku żartów z tego, jakiej tak naprawdę orientacji jest Piotruś w takim wypadku.
Bo to jest bardzo woke film.
Bardzo.
O!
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 25 lat temu, owszem.
A skąd ty wiesz, co to jest ten gender?
Z telewizji.
<gasps>
W międzyczasie okazuje się, że związek Kasi z Wolańskim to wcale nie jest taka bajka i w ogóle najgorzej, bo oni żyją bez ślubu.
I tutaj ten wątek też jest bardzo problematyczny, bo jeżeli idziecie na KogelMogel 4 właśnie z taką myślą, że hej, zobaczmy, co się dzieje u tych naszych ulubionych bohaterów sprzed lat, no to się srogo zawiedziecie. Chemii tutaj za grosz. Różnica wieku między tymi bohaterami jest taka dosyć niepokojąca tak naprawdę.
Jest coraz bardziej widoczna.
Już na tym etapie, ale to nie byłby największy problem. Gorzej z tym, że jeżeli ci ludzie mijali się przez tyle lat i w sumie wszystkie znaki na niebie i ziemi miały sprawić, że oni jednak skończą ze sobą i będą jednak w jakiejś relacji, no to wystarczy, że ich dzieci pokłócą się tuż przed ślubem i automatycznie ich związek także się sypie, ponieważ jak ty mogłaś wychować tak tego syna?
Za krzywdę mojej córki!
Pomóżcie mi ją odzyskać.
Po tym, co jej zrobiłeś, łobuzie?
Przypominam, że na tych fotografiach nie widać twarzy tego typa.
Dorośli ludzie.
Ze sobą nie rozmawiają.
Dojrzałość. No ale dobra, mamy też ten temat, że matka Agnieszki, grana przez Ewę Kasprzyk, gdzieś zniknęła.
Tak, jest nieobecna przez 3/4 filmu.
I okazuje się, że jest, nie chcę mówić, że w sekcie, ale w jakimś takim ugrupowaniu modlitewno-medytacyjnym.
Tak, za zamkniętą bramą robią różne dziwne rzeczy, co też sąsiad podkreśla, że tam na golasa biegają,
I ja nie wiem, po cholerę jest ten wątek, bo Agnieszka tam wchodzi, są tam dwie sceny.
bo chce się schować przed swoim narzeczonym, więc jedyne możliwe <laughs> miejsce to jest jakaś sekta, gdzie jej matka należy.
No dobra, Marcinek w tym czasie jest w siedzibie Piotrusia i Marlenki, którą przejęła matka Marlenki tak naprawdę, bo to ona tam robi najwięcej zamieszania.
I tak. I w tym intensywnym poszukiwaniu swojej narzeczonej stwierdza, że z Piotrusiem pójdą sobie na basen i siedzą w takich kołach. To są takie bardzo intensywne poszukiwania tej narzeczonej. I wtedy tam się odpalają dialogi na temat tego, że największym przeciwnikiem faceta to jest deska klozetowa nieopuszczona.
A jego największą miłością są Czterej Pancerni i przygody psa cywila.
Także zatrzymaliśmy się na pewnym etapie i tam już zostaliśmy.
Nagle, jak już wszyscy praktycznie są w tej siedzibie poza samą zainteresowaną Agnieszką, to okazuje się, że najwięcej zdrowego rozsądku w całym tym towarzystwie ma Piotruś, ponieważ on wpada nagle jako jedyny na to, że hej, jak na zdjęciach, wiecie, erotycznych nie widać twarzy tego typa, to może to w ogóle nie jest nasz Marcinek.
Ta postać na to wpadła. Po godzinie ganiania się i darcia na siebie japy. I wtedy Marcinek mówi faktycznie, na pośladkach tego typa na zdjęciu jest pieprzyk, a ja go nie mam.
Więc pokazuje wszystkim dowody.
Ściąga spodnie, żeby pokazać, że nie ma pieprzyka na dupie. I wtedy pozostała obsada obserwuje to z takim zainteresowaniem, że o, faktycznie.
Chciałabym zaznaczyć, że są tam też zupełnie obcy ludzie, jak na razie. I właśnie, a propos dupy. Ja przepraszam za bezpośredniość, ale kto po latach związku nie byłby w stanie rozpoznać, że no to nie są te pośladki, które się koło mnie budzą codziennie. Ja bym cię po dupie poznała.
I tu nie chodzi o to, że mam tak charakterystyczną dupę.
<laughs> Chociaż...
Excuse me. I'd like to ask you a few questions.
Konflikt rozpoczyna się w momencie, kiedy mamy fotografie, na których to ten Marcinek teoretycznie jest z jakąś inną kobietą i od tego mamy całą inbę, a potem rozwiązuje się w momencie, kiedy porównują te fotografie z tyłkiem głównego bohatera. I poza tymi dwiema scenami tak naprawdę reszta mogłaby nie istnieć.
No. W sensie to można rozwiązać dosłownie w 2 minuty. Ale ludzie ze sobą nie rozmawiają.
I w tym filmie nie ma wiele więcej.
No, jest to, że słuchajcie, no w końcu ta Agnieszka razem ze swoją matką zresztą wyciągniętą z tej nie sekty, trafiają również do siedziby Piotrusia i Marlenki i po prostu się wszystko rozwiązuje.
Sekty, no.
Tam nawet nie ma za dużo rozmów, po prostu wszyscy jakby okej, więc tak jest. I słuchajcie, tak jak w każdej paździerzowej komedii romantycznej wszyscy na koniec muszą się sparować, łącznie z drugim czy trzecim planem, tak tutaj dokładnie idziemy o krok dalej.
Tak, tutaj idą o krok dalej. Dwa kroki dalej, może nawet trzy.
Kochani, trzymajcie się foteli, ponieważ mamy turbulencję. Wszyscy bohaterowie, którzy wypowiedzieli więcej niż jedno zdanie w tym filmie,
Mhm.
biorą śluby. Czyli sami zainteresowani Agnieszka z Marcinkiem, Kasia z Wolańskim. Nie wiemy, kiedy to się w ogóle ta decyzja podjęła.
Tak.
No ale to jeszcze nic, no bo oczywiście ten ślub, który miał się odbyć, czyli matki Marlenki z bohaterem granym przez Mariana Opanię.
To już jest trzeci.
Oprócz tego pani Wolańska wychodzi za typa, którego poznała dzień wcześniej pod postacią Karola Strasburgera.
I oprócz tego
Mamy, kochani, nieheteronormatywny ślub.
pani policjantka oraz pani Japonka z poprzedniego filmu, gdzie poświęcono na to trzy sceny. W tamtym filmie ustanowiliśmy, że jeżeli jedna lesbijka znajdzie drugą lesbijkę, no bo są tylko dwie w Polsce, no to nie mają innego wyjścia, muszą po prostu być razem.
I to jedna jest importowana w dodatku.
Jedna jest z importu, bo w Polsce nie ma więcej. I tutaj poświęcono na to dwie sceny. One także biorą ślub. Z tymi wszystkimi bohaterami jednocześnie, ponieważ są tak blisko ze sobą, I guess.
5 ślubów jednocześnie. Ten film po prostu powinien nazywać się 5 wesel i paździerz. <laughs> To jest coś nowego.
To muszę przyznać, jest to innowacyjne w pewnym sensie i my opowiedzieliśmy wam cały film. W tym filmie w zasadzie nie ma nic więcej, no dosłownie jest...
Tutaj się więcej nic nie dzieje. Co?
No jakżeżby to? Zapomnieliśmy o najważniejszym. O kobiecie, która powinna być gdzieś zamknięta z dala od ludzi. Która próbuje zabić wszystkich członków tej rodziny, rozjeżdżając ich.
Tu jest mnóstwo fantastycznych scen i mnóstwo fantastycznych wątków.
Nie wiem, dlaczego w ogóle jeździ tym samochodem, skoro zabrano jej prawo jazdy na samym początku filmu. No ale próbuje wszystkich rozjechać.
Ma 24 godziny na to, żeby jeszcze jeździć tym samochodem.
A, to wszystko rozgrywa się w ciągu 24 godzin.
Albo potem na nielegalu jeździ.
Dziękuję. Mamy rozwiązanie tej sytuacji i w sumie tyle. W sensie oni ją biorą na takie niby mini przesłuchanie, nie będą wołać policji, bo ona ma im tylko obiecać, że da im spokój.
Takie intrygujące, emocjonujące, wciągające 90 minut paździerza.
Okej, no nie ma tutaj tak absurdalnych rzeczy jak rozjeżdżanie traktorem krasnali ogrodowych.
Ale tutaj nie ma nic więcej. Przecież to jest pisane w taki sposób, że a teraz pojawia się ta postać i coś mówi.
A czasami nawet nie mówi.
To jest poziom pisaniny paradokumentów. Ten film powinien komentować Lakarnum albo Naruciak, a nie my.
Mój Boże, profesjonalista!
I skoro już doszło do tych ślubów, no to wydaje mi się, że musi powstać następna część. To nie po Bożemu, żeby nie mieli dzieci teraz.
No zobaczymy, jak się to spodoba. Na pewno nie napiszę piątej.
Za jakieś 10-15 lat powstanie część piąta, w której będziemy mieli dzieciaki, a nasi młodzi w tym momencie no to będą głównymi bohaterami, tymi takimi, wiesz.
No i co? No my nie liczyliśmy na wiele, a i tak jesteśmy zawiedzeni. Szkoda mi jest bardzo Rozbickiego i Hamkało, ponieważ no my zauważyliśmy plusy w ich rolach w poprzedniej części. No to tutaj są po prostu takimi dwiema figurami, wokół których coś się dzieje, jakieś zamieszanie.
A to było trudne. Tak, ona ucieka, on ją goni i szuka.
I on, dokładnie. Poza tym nie mają sobie nic. Marcin kompletnie stracił jakikolwiek charakter, jeżeli go miał. Jest tylko takim teraz pieseczkiem.
Jeżeli mamy tutaj szukać jakichkolwiek zalet, no to po raz kolejny można docenić to, że Piotruś nie traktuje się poważnie, że jest taką...
Piotruś jest najlepszą postacią w tym filmie.
Że w pewnym momencie na przykład Katarzyna Skrzynecka rzuca takim tekstem, że jest podobna do Ariany Grande, co było naprawdę zabawne.
To była jedna z jej pierwszych kwestii w tym filmie i wzięła mnie z zaskoczenia trochę, przyznaję.
Tak, tak. No i ta Dorota Stalińska też bawi się swoją rolą, no cały czas walczy tym pongliszem i to ma być zabawne, ale jest w tym jakiś urok w tej postaci, taki kabaretowy, ale jest w tym jakiś urok.
Ale ja w nią trochę wierzę.
Wierzę, że mogłaby gdzieś na peryferiach rozumu istnieć taka postać.
Tak, ale to wszystko to są zalety wynikające wyłącznie z tego, że być może jakiś aktor czy aktorka mają w sobie odrobinę charyzmy czy dystansu do tego, jakie postacie odgrywają i w jakim filmie występują. Natomiast wszystko pod kątem produkcyjnym, scenariuszowym, czym ten film w ogóle jest jako kontynuacja takiej kultowej serii,
Wygląda jak słaby serial, bardzo.
to jest po prostu dramat, to nawet nie jest film kinowy.
W ogóle ten film jest niepotrzebny, bo rozumiem jeszcze, że ta trójka, że to był taki powrót, że warto byłoby się dowiedzieć, co po latach u nich słychać, tralalala.
No, że Wolański w końcu się z Kasią sparowali po tych wszystkich latach, chociaż to.
A tutaj nie ma nic, tutaj naprawdę nie ma nic i
No i tyle, co będziemy kopać leżącego. Tu już jakby nie ma co kopać.
no nie wiem, ja mam nadzieję, że tym razem nas posłuchacie. Nie dacie temu filmowi za dużo zarobić. Może lepiej przeznaczać swoje pieniądze na projekty, które są znacznie bardziej interesujące, ambitne i mają cokolwiek do powiedzenia.
Albo wpłaćcie, nie wiem, na pieski, kotki czy cokolwiek.
To jest bardzo dobry pomysł.
Tak?
Wpłaćcie na pieski i kotki.
Jeżeli dobrze się bawiliście na tej recenzji, jeżeli doceniacie to, że obejrzeliśmy ten film dla was i faktycznie przecierpieliśmy to, zmontowaliśmy ten materiał, to wpłaćcie parę złotych na jakieś cele dobroczynne albo właśnie na jakieś schronisko zwierząt.
Tak.
Niech się to do czegoś przyda, niech się niesie. Postaramy się podlinkować jakieś schronisko, które znajdziemy i które potrzebuje waszej pomocy. Więc tym optymistycznym akcentem kończymy dzisiejszy materiał i do zobaczenia w następnych.